Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Czym my jesteśmy?
Witam wszystkich, siemka!
Zigret, odpowiedz mi.
I tak, i jest coś nowego na naszym kanale w końcu.
<gasps> Terrastice! Co to jest Terrastice?
Co to jest?
Co to jest Traitor Sebastian?
Trader Sebastian, ja już tłumaczę. Trader Sebastian był kiedyś moim najulubieńszym przyjacielem. Spotkałem go 13 albo 14 lat temu. Pokłóciliśmy się, no i teraz właśnie nasz zła.
Co on pieprzy?
Tak jak tutaj według tego mój przyjaciel Trader Sebastian, który jest teraz moim odwiecznym wrogiem Nemezis, złapał nas do mnie i moich przyjaciół właśnie, którym jest właśnie tutaj QrChuck. I według Szkieletrona, no, było po wszystkim, tak.
Co?
Czytaj dalej.
Nie, no dobra, musimy jakiś się stąd wydostać, ale tu jest jakiś przycisk.
Nie! Nie!
Zgredzio, to ty klikniesz czy ja?
Czytamy.
Ale ja już to przeczytałem.
Stop, postać, coś tam, coś tam, hooks, discard, a dobra, czyli niczego nie można używać, spoko. No to... What?
To nie ja. Co się stało?
Ja też nie. No i to jest właśnie seria Survival Adventure. Będziemy mieć tutaj przygody.
Coś takiego. Jeszcze nie wiemy dokładnie, o co w tym chodzi i zaraz mam nadzieję, że się dowiemy.
Taka random maps. Ej! Wpadłem do wody, spoko, żyjemy.
A, miodek, miodek.
Okej.
I chodź, pójdziemy w lewo może najpierw.
Dobra, i ja jestem w ogóle łysy.
Czemu to są postaci z hard moda?
No bo tam pisało, że mod, hard mod. Chodź ich zabijemy tak.
Nie damy rady.
<gasps> Spadłem!
What? Zgredzio, nie!
A może myśmy mieli szybko to kliknąć, a to była pułapka. Okej. Już fail na start. No już nadal spadam, no nie rozumiem tego.
Nie rozumiem.
Ej, tu są skrzynki jakieś.
Gdzie?
Może wpadywnę w jedną? O, wpadywnę w jedną skrzynkę. Jak się otwiera skrzynki?
O, rzeczywiście tam są skrzynki.
Widzisz? Po prawej i po lewej jak się spada. Wpadywnij w jakąś.
No, padywne.
Czekaj, jak się otwiera skrzynki?
Ale dziwna skrzynia.
O, itemsy! Mana krystal i... Aha!
Dobra, to... Jest, dobra, mam dzidę.
Ja jestem magiem.
Mam dzidę.
<laughs> Okej, jestem magiem. Tu jest kolejna skrzynka. I co tu jest? Uuu, patrz co mam.
Mam łuk, dobra. Ej.
Czyli to są pewnie takie start itemy.
Wiem, wiesz co, będziemy musieli pospadać trochę.
Tak. Okej, zobacz co mam. Patrz.
Hello, Zgrid!
Hello!
Hello, Zigret!
Hello!
<laughs> Jeszcze mam łuk.
<laughs> Zobacz. Hello!
Chodź, tu jest jakaś beczka.
Fajnie.
Dobra, wiesz co, może spróbujemy ich zabić dzięki temu.
To poczekaj. No i co?
O!
I będziemy serię prowadzić we dwóch, tylko we dwóch, ja, pan Zigret i QrChuck.
Ale ja mu mało biję.
O. Zjem sobie Mana Crystal.
Dobra. A ja mam tu potiony. Na życie.
Ej, czemu tego nie otwarłeś?
Otwarłem.
Okej. Ja ich zabiję.
Zygret, nie wiem, jak stąd może jeszcze raz się dam zabić. Zaczekaj.
Nie, bo platynumy mi wylecą. <laughs> Żartuję. Nic. Ej, patrz.
Zbroja!
Jak to? A ja chyba wiem, o co tutaj będzie chodzić. Wiesz o co?
Nie.
Mi się zdaje, że to jest taki choćby tutorial. Zebraliśmy rzeczy, musimy się przygotować i potem stąd wyjdziemy i zaczniemy przygodę. Idź w prawo. Jest dead.
Dobra, ale ja chcę zginąć, jeszcze spać, jakieś skrzynki zebrać.
Ja też, okej. Ja już zginąłem.
Dobra, ja też, to ja lecę po lewo, jak się da najbardziej.
Ale w prawo już się nie da.
Jak to, wszystkie zebrałeś z prawej strony?
Ciemno jest. Albo się da? Czekaj, sprawdzę, może się będzie dało. Da się, da się jeszcze. A nie, tutaj chyba już byłem.
Okej.
Nie. <gasps> Jest, mam itemsa.
Mam Beasworda.
Patrz.
Nie szczyluj do mnie!
Szczylej. O, i kolej... Może...
Mam dla ciebie księgę i mam manę dla ciebie kolejną.
Bumeranga mam jakiś forceful flamarang.
O, to ja będę prosił to od ciebie.
<gasps> Nie, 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 nie.
Ups! <laughs> Dobra, wiesz co, ja już chyba zabrałem wszystkie te itemy, co trzeba.
Okej.
Dobra, no to ja spadam już na dół. I pójdziemy tam, pozwiedzamy.
Okej. Co ja mam? Honey i life genera...
Bo jesteś w miodzie, Zgredzie.
Wow, ja o tym nawet nie wiem.
Zebrałeś wszystkie skrzynie na pewno?
Tak.
Ja tam po prawej jedną widziałem taką przysłoniętą.
Okay.
Dobra, chodź Zgredzie, łap. Dla ciebie
Co ty mi tutaj rzucasz?
księgi magiczne.
<gasps> Okej.
Tylko czekaj, bo nie mogę z tym ci rzucić, bo nie wiem, czemu jestem strasznie wolny.
No bo miód.
Łap.
Czekaj, to wyrzucę Copper Short Sword. W ogóle go spalę.
Chodź w moją stronę, szybko Zgredzio, daję ci tu itemy. No zbierz je, idź jeszcze bardziej w lewo.
Okej.
Tam w lewo idź bardziej, tam są jeszcze magie.
Tu?
No. I...
Mana Crystal, nice, dzięki.
Ej, chodź jeszcze musketballa ci dam, bo ty strzelać będziesz tym z pistoletów, a ja będę z...
No. A może to mieliśmy sobie wybrać postać. Jestem
No tak, ale no, podzielimy się tymi itemami, chyba nie będziemy ich wywalać, nie?
No.
Jeszcze mam miecz z pszczółkami, to wiesz co, ja sobie już tak poukładam trochę.
Ja mam coś takiego, to jest dość dobre. Ja mam tutaj takie magujące jeszcze.
Ja mam jeszcze Molten Fury.
Mogę ci dać flamaranga, chcesz?
Możesz dać, ale to zaraz.
Bo on jest dość dobry. Dam ci.
Dobra, wezmę sobie strzały i ty potiony sobie weź.
Okej, jakie pociony. O właśnie, dzięki. Dobra.
Nie jest to takie łatwe. Czy wiesz co, choć tam jest zbroja.
To ty najwyżej sobie weźmiesz tą drugą zbroję. Tylko tu trzeba zabić. I tu jest ognisko, fajnie. Chodź tu zgrezie do mnie.
Czekaj, zabiję tylko tego goryla.
Goryla?
Goryl, okej, mam platin, znaczy mam silver. Jak ty tutaj przyszedłeś?
Tylko sprawdzę, która mi się będzie bardziej podobała.
Ej, zbroja, zbroja, dasz zbroję? Dasz zbroję albo ty... <gasps> Mimik!
O kurde. Bo się tak zauważyłem, że skrzynia i już, hura, zaraz będziemy mieli jakieś itemki.
Nie.
Jeszcze mnie zabije!
Nie! Daj się zabić.
Udało mi się.
Co to tam wydropło? Titan Glove.
No, ej, jeszcze tam jest zbroja dla ciebie, dla maga, wiesz, z Gredzio? To ja sobie wezmę tą, a tamta była po prostu dla rangera w takim razie.
Okej, to ja z tobą pędzę. Wiesz.
A ja tu będę zabijał te potworki. Wiesz co, stanę sobie przy ognisku, bo tam mam regenerację życia. Ej, widzę, że już trudno będzie, ale mam nadzieję, że się będziemy przy tym dobrze bawić, tak samo jak i wy.
No. <laughs>
Bo seria mi się jak na razie spodobała. A tu jest bardzo duży ten dungeon w takim razie.
No, ale mi się...
Zgredzio łap ode mnie to.
Ginie. Okej, okej.
Czekaj, bo pomyliłem sobie z... jak się wyrzucało.
Co ty mi tutaj rzuciłeś? O, dżunglę pants, spoko. Spoczko, dzięki.
Czekaj, bo muszę ci oddać to jakoś teraz.
Na prawym się rzuca.
No właśnie, <laughs> przez Starbonda tak jest.
Tak.
Increase knockback, o to ja sobie to z chęcią wezmę.
O, maksimum mana, czyli pewnie, bo tutaj tam w opisie pisało, że maksymalnie mogą być trzy osoby i Ranger może być, Warrior i Mag, nie?
Tak, ej, możemy niszczyć ognisko na przykład?
Teraz... No.
To zbierz, bo będziemy się przy nim regenerować.
Możemy, widzisz, zniszczyłem, umiem.
Znaczy, czy możemy, to ja wiem, ale chodziło mi, czy pozwolenie mamy na to.
A, ale no, tam nic nie pisało. Może mieć...
Wiesz co, Zgredzio, zwiedzimy to do końca i pójdziemy w prawą stronę jeszcze.
No, jak nie zginę znowu.
O kurde, patrz ile ich tam jest.
To ja mam pomysł. Bitak.
Nie mam tego.
Nie.
Spoko.
Okej, nice. To mam pomysł, czekaj, zrobię coś takiego.
YOLO! YOLO i ginę. O fuck, z drugiej strony mnie zaszli.
Ha?
Dobra, nieważne.
Bear Grylls.
What's removed? Tak, zrobiłem sobie postać Kurczak Adventure i wyglądało to trochę dziwnie bez tej zbroi, bo tutaj randoma robiłem po prostu, żeby jak najszybciej już zagrać to po prostu wow, co to jest w ogóle, jaka gra? O co w tym chodzi? No jak widzicie, na razie bardzo mi się podoba kupa roboty nawet przy tym spawnie takim naszym pseudo. Wiesz co, zaczekam na siebie w miodzie, bo tak samemu to się boję chodzić.
No dobrze.
I co ja tu mam jeszcze? Tu mam zbroję tą dla pseudo rangera.
Wow, tutaj jest... drzwi są, na której jest obrazek UFO.
Co?
No.
What?
Zgredzio, chodź do mnie!
Idę.
Tak będziemy robić odcinki w miarę po 20 minut, żeby jeszcze będziemy sprawdzać w lewo czy w prawo idziemy znowu.
W lewo musimy tam przejść.
No dobra, będziemy sprawdzać co... Znaczy wiecie, będziemy po prostu ogarniać, gdzie już jest coś takiego, że moglibyśmy się zatrzymać na chwilę i tam będziemy kończyć. Tylko że nie wiem, jak to będzie ze spawn pointami, bo przecież jak zginiemy albo wyjdziemy z gry, to trzeba się, wiecie...
Ja tam chyba łóżko widziałem.
To by było okej, bo właśnie łóżko to jest coś co... Co to się teleportowało? Nie, nie, nie!
Wciąż zapominam, że jestem magiem.
Tak.
<laughs>
Cholerka trudne to jest. Naprawdę. Wejść tak sobie na adventure, znaczy na hard modowe mobki w takiej zbroi krop.
No. Z początku gry i idź.
Tak.
Ej, kto we mnie strzela? No bez ja, że...
Co?
Kin, makler, no makler, makler.
A właściwie to możesz dojść do czerwonej drużyny, jakby ci się nudziło. Chodź w prawo w sumie, zobaczymy, co tam jeszcze jest, bo tam w lewo już zeszliśmy trochę niżej.
I tam zginąłem.
No właśnie.
A może będę magiem rangerem?
Nie. Rangerem się będziemy w miarę dzielić.
Dobra.
Dwa hity.
Znowu. Jak to jest?
Łucznik dwa hity mnie ciśnie.
What? What, what, what? What, what? No mnie też.
Tu jest mały ten. Uważaj, bo cię zabiję.
Okej, przeżyłem to.
Kurde, tu jest więcej spadania i spadania.
<laughs> Ja chciałem z ogniska bić.
Spadania. No to dobrze, zabij go. Z ogniska nawet możesz zabić.
Ja mam dobry damage z tego. Z książki.
No bo książka jest OP.
35.
Wszystkie książki są OP zresztą. Ja wam dam i tu szczylać będę.
Okej. I ty idź lewej, ja z prawej, bierzemy go od tyłu. A nie wie co zrobić, a ja tutaj.
Czekaj, strzela we mnie na razie.
Okej.
Dobra, zrobione.
Good job.
Wow, tu jest łóżko, chodź z Gredziem.
Tak?
No.
Czyli mamy spawn point. O, właśnie o to mi chodziło. Z lewej strony jest to samo. Bo... Ej, czy ty tego nie zauważyłeś?
Tak? O, mamy serduszka.
Ale nie zauważyłeś tego, że my jeden powinien iść z lewej, drugi z prawej, widzisz? Bo ja zginąłem w tym miejscu tutaj z lewej. Tutaj w tym miejscu, widzisz? Tu nawet kasa leżała.
A no tak, chodź zobaczymy, co jest po tamtej stronie w takim razie, czy jest tak samo tu łóżko, jak mówisz. A, i nie ma łóżka.
Ale nie, chodziło mi o to, że tutaj, a myśmy przyszli z prawej strony. To jest środek po prostu spawnu.
Wiesz co, Zgredzio, mam serduszka. Wziąć sobie dwa i jedno dla ciebie. Bo ty jesteś tym magującym, to mi się przyda, bo ja będę wpierdzielał się w nich później.
Okej.
Chodź zwiedzimy całą stronę prawą. Bo jak już mamy tu spawn pointa, to jest...
Czekaj, tu jest znak jakiś, chyba że...
Bierzemy tu spawn pointa?
Nie, to jest nagrobek, ja myślę, że to jest znak. Tych nie.
Ej, tu są muszkietbale, okej, wziąłem sobie.
Weź, bo właśnie ja zostawiam to. Ty sprawdzaj tak samo jak ja już będę sprawdzał te. Co ja zrobiłem? Czemu go nie zabiłem?
Nie wiem. Ja będę tutaj z tyłu bił, z tyłu ci będę supportował, okej?
Wiesz co, całkiem sobie właśnie nieźle radzimy, jak robimy takiego teamplaya.
No.
Hehe. Dobra, zobaczymy, co jest z tą stroną.
<laughs> Kurczak i Zgrecz. Cooperation mod.
Da się skoczyć?
No. Patrz, szkielet. Nie ma tu pułapek, bo ja się boję tutaj troszeczkę.
Nie wiem, ale tu jest jakiś item, czemu ty nie zebrałeś?
Coś się świeci.
Zgrezie serduszka znowu tutaj są.
Jak to item? Ja mówię, że tutaj jest ciemno, ja tutaj nic nie widzę.
Masz dwa.
Jak ty to zauważyłeś?
Nie wiem.
Spoko. Ej, ja go biorę z prawej, ty z lewej.
Ale nie da się go wziąć z prawej.
Ej. Okej. Nice.
Dobra, wbijamy się w nich.
Idę jeszcze tego Batmanka tutaj, patrz.
Tylko mi tu trudno się wyskakuje bardzo i... No właśnie. Dobra, chodź.
Trzymiesz spację. Wystarczy trzymać.
No wiem, wiem.
Dobra.
Aha.
Nie! Zginę! Ratuj.
Uciekaj za mnie! O, dobrze, strzelaj w nich. Strzelaj, Zgredzio!
A! Nice, nice! Muszę sobie ustawić te miejsca, czekaj.
Oh my fucking god, parkour.
Parkour?
I tam jest mimik na końcu parkura. Znaczy, no, na pseudo końcu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Parkour, powiadasz? No to patrz. Master of Parkour.
Zostaw go, zostaw go, niech ginie.
Nie ginie.
Niech ginie. Najwyżej skoczysz po niego, jak wyleczy coś fajnego.
Makler. No chyba ty. A coś nie spali z lawie? Tej temy?
Ty time glow. To ja już to mam.
Okej. Parkour. Jak ja robię parkury? Fajnie, ej, połączenie parkurów w survivalu. Nice, nice.
No, to jest taka mapka typowa, wiesz, jak w Minecrafcie się robiło też takie często i nadal się robi zresztą.
No. W koszu 5 healing potion, 2 dla mnie mana krystale i muszkiet bale. Ile masz potion?
Jakie potion?
No zwykłe. HP.
5.
Ja mam 6 teraz. Więc okej.
Okej, jest okej, jest okej. Skrzynia. Dzwonki mamy w niej, nie wiem czemu.
Jak to dzwonki?
No 3 dzwonki, ja biorę jeden, ty jeden i drugi weź też sobie jakby co.
No bo to dla trzech osób, wiesz.
A, to jest ta, ja nie wiedziałem, co to robi, zapomniałem. Daj mi zgredzio.
Ej, wziąłem sobie, sorry.
No nie mogę otworzyć.
Ej, to może będziemy usuwać tego trzeciego? Bo to wiesz, bo to dla trzech...
Nie, wiesz co, to sobie zachowamy, bo będziemy mieli wtedy więcej itemków, więc...
To jest ogólnie dla trzech graczy, nie? Pisało, że można grać we trzech.
Tak, ale my sobie zagramy we dwóch, bo tak jakoś nam lepiej będzie się zgrać w czasie.
Wow.
Nie widziałeś, że to jest parkour?
Nie.
To jest woda.
Gdzie?
Whee!
I co?
Spadłem.
I co? Ej! Bez jaj! <laughs>
Dobra, nieważne.
Tu jest woda. Kurczak, tam do góry trzeba było iść.
No wiem, ale niechcący spadłem. Przecież to nie było specjalnie zwyczajnie.
Dobra, chodź. <laughs> A ja myślałem, że ty powiedziałeś, tu jest woda i tak specjalnie tam spadłeś.
Nie, nie, ja to niechcący zrobiłem.
Że przeżyjesz.
Ui.
Are the Champions.
Nie. Oj, będzie parkour trzeba zrobić od nowa.
O Boże.
Ale to nic, ten parkour jest w sumie w miarę łatwy.
Mi.
Wow. Ups, czekaj, poczekaj, niech oni, bo by nas zeszczelili stąd jeszcze.
Wow. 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 Wow, ja to na sprincie przejdę, okej?
No!
<gasps>
Co?
Przeżyłem to!
Masz farta, ja też przed chwilą bym spadł prawie. Jezu, jak ja się spinam przy czym.
Ale nie byłem lat.
Trzeba ryja tak wykrzywić, żeby doskoczyć, że cholera.
Ja tak samo.
Tak. Dam radę.
Też robię. Czasami.
O, tu zginąłem.
Właśnie.
This is a place when I die.
Czekaj, czekaj, czekaj. HP.
Where I die.
Kurczaku.
Co?
Dobra, już nic nie mówię, bo jak nie...
No kurde! <laughs> Przecież tam się nie da wyskoczyć i koniec.
Ja doskoczyłem.
Zaczekaj zgredzie na mnie. Smutno mi.
Tu jest koleś.
Nie chcę tak grać. Jak nam się nie uda, to tu najwyżej zatrzymamy się przy tym spawn poincie i tyle.
Dlaczego mój Fairy, czyli mój wróżek, się świeci teraz na inny kolor?
Bo jest różowy mój. <clears throat> Czemu jest różowy? O co tu chodzi?
Patrz, zrobiłem dubla.
Double kill.
Tripla. Quadra! Quadra!
Hexta! W ogóle słyszeliście, że Hexta ma być?
Właśnie, słyszeliście właśnie, że w LoLu ma wejść hexakill. Czyli 6 trupów. A jak to w ogóle jest 6 trupów, skoro 5 zabijesz i co?
I szósty wychodzi. Na przykład Flipping tak zrobił.
Czyli nie idź tutaj na chwilę, bo tutaj małpy są.
Co?
No małpy.
Jakie małpy?
Ninja.
Jakie ninja?
Małpy ninja.
Małpy.
<laughs> Co?
O co chodzi?
No małpy ninja, które atakują.
Małpy ninja atakują! Zigret!
Nie idź tutaj, proszę cię. Ja tutaj jestem Epic Survival Master i sam ich zabiłem, ty ninja. Dobra, ginę. Ale
O fuck, idą do mnie. Wszystkie.
<clears throat> One spadają na dół.
Nie. Ale one wszystkie do mnie przyszły z Grezia.
Dlaczego ta... Nie zmienił mi się ten... Broń mi się nie zmieniła. Też tak masz czasami.
Nie wiem.
Że broń się nie zmienia. Dobra, teraz już nie będzie faili, zobaczysz. Teraz sobie przejdziemy. Wiesz co mi zabrakło w tej wojnie królestw ostatniej?
Słucham.
Takiej epickiej muzyczki, takiej tu, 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 tu. Tego mi zabrakło.
Ale czemu?
No bo tak.
Holy shit. No co mnie zabiło?
Kurczak!
No przecież... Kuźwa.
Uuu. Ej, no co się strzelają? Ile ich tu jest? Ludzie, makler.
Wiesz, ile ich zabiłem tam? Dobra, poczekam na siebie.
Fire out. Fire out.
Mhm.
Fucking serious? Dobra, teraz
Chyba że tu by zakończyć pierwszy odcinek. Zaczekaj. Patrz, bo mamy ognisko i ja stanę sobie tu, a ty staniesz w drugim ognisku.
maybe.
Albo nie, tutaj, tak między łóżkiem a ogniskiem. Dzięki wam wielkie za oglądanie. Był ze mną pan Zigret.
Ja tak samo dziękuję wam wszystkim, że wytrzymaliście do końca tej nowej serii, naszego <laughs> pierwszego odcinka tej nowej serii. Tak jak QrChuck powiedział, był z nim pan Zigret, czyli ja. Pan Zigret, czyli ja.
Wszystko zepsuł.
<laughs> A pan Zigret, czyli ja byłem z Kurczakiem, czyli nim, tym czerwonym, chlorophytowym czymś.
Tak, dzięki wam za oglądanie i do usłyszenia. Pa, pa.
Jestem człowiek kaktus.